Rysuj z niedźwiadkiem. Jak narysować misia? Witajcie, kochane dzieci! Jestem niedźwiadek i bardzo lubię rysować. Dzisiaj chciałbym nauczyć was, jak narysować misia. Na pewno każdy z was ma chociaż jednego pluszowego misia. Są milutkie, zawsze uśmiechnięte i w każdej chwili można się do nich przytulić. Narysujmy więc naszych pluszowych przyjaciół. Przygotujcie ołówek, kredki, gumkę i kartkę papieru. Jeśli wszystko już macie, to możemy zaczynać. Najpierw rysujemy duży owal. To właśnie będzie głowa naszego misia. Teraz musimy narysować mniejszy owal w środku tego dużego. Właśnie tak. Miś już ma pyszczek. Kolej na oczy. Najpierw jedno, teraz drugie. Misio ma oczka i może na nas patrzeć. Super! Czas na nosek. Na górze pyszczka rysujemy małe kółeczko. Żeby miś mógł się do nas uśmiechać, potrzebuje buzi. Rysujemy uśmiechniętą buzię i łączymy ją prostą kreseczką z noskiem niedźwiadka. Spójrzcie, jak się uśmiecha. Pewnie cieszy się, że nas widzi. Uszka misia będą okrągłe. Zacznijmy je rysować. Najpierw rysujemy zewnętrzną część ucha. Brawo, właśnie tak. Teraz drugie ucho. Kolej na wewnętrzne części uszu. Zrobienie ich będzie bardzo łatwe. Robimy je tak samo jak poprzednio, tylko w środku narysowanych już kółek. Spójrzcie. Jedno ucho, a teraz drugie. Świetnie! Główka naszego niedźwiadka jest już gotowa. Zabierzmy się za tułów. Rysujemy tułów. Następnie łapki. A na samym końcu dwie nóżki. Na tułowiu misia rysujemy kółko. To będzie brzuszek naszego przyjaciela. Znakomicie! Prawie kończymy. Zostały nam jeszcze paluszki. To bardzo proste. Wystarczy narysować jedną kreseczkę, a następnie drugą. Patrzcie, niedźwiadek ma już trzy palce. Robimy to samo przy drugiej łapce. Teraz czas na palce u nóg. Tutaj również rysujemy dwie kreski i na drugiej nóżce też.
Brawo! Właśnie skończyliśmy rysować naszego misia. Prawda, że jest ładny? Teraz należy go pokolorować. Ja pokoloruję go na brązowo. Brzuszek, pyszczek i uszka będą troszkę jaśniejsze. O, właśnie takie. Świetnie! Ostatnie, co zostało, to nadanie misiowi imienia. Moim ulubionym pluszakiem jest przytulasek, więc tak samo nazwę narysowanego przeze mnie misia. To już koniec na dzisiaj. Jak zwykle czekam na wasze maile, w których możecie pochwalić się waszymi rysunkami. Wysyłajcie je na adres e-mail rysuj z niedźwiadkiem, w tytule wpiszcie swoje imię oraz imię waszego misia. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak narysować kotka lub drzewko, koniecznie obejrzyjcie moje inne filmy. Życzę wam miłej zabawy przy rysowaniu kolejnych rysunków. Do widzenia, kochani!